Czyli witamy papierki. Moi drodzy, to są papierki. Powróciliśmy po wakacyjnej przerwie. Jak doskonale wiecie, papiery rozwodowe zmieniły godzinę i datę emisji, nadawania. Będą w piątki zamiast właśnie papierków, a papierki macie we wtorki, bo sobie je nagrywamy po prostu w poniedziałek, na luzie po weekendzie, żeby wszystko, no bo więcej rzeczy się dzieje i, i, i tak teraz będzie, czyli wtorki godzina szesnasta, papierki, poniedziałki, tfu, piątki godzina piętnasta, papiery rozwodowe i w niedzielę jeszcze cykl Popcorner, czyli rzeczy związane z szeroko pojętą kulturą.
O dziewiętnastej. Niedziela dziewiętnasta.
Tak jest. Dokładnie. Tak jak Ola powiedziała. That's what she said. No a papierki to jest cykl, który raczej się nie zmienia od kilku sezonów, czyli wiadomo, o co chodzi. Ploty, ploteczki, afery, aferki, dramy, dramcie. No i teraz powiemy wam jakie.
Kolejny blackface w Twoja twarz brzmi znajomo.
Polska reprezentacja się pogrąża.
Lewandowski bez obrączki na palcu.
Beef Maty i O S T R-a.
Zielona granica Holland w ogniu krytyki.
Lil Masti i afery sharentingowe.
Gimper versus Ferrari.
No właśnie, Gimper versus Ferrari.
Zium.
Ale to nie o to chodzi. E, zaczniemy sobie od tej twojej twarzy. Moi drodzy, to nie jest, to nie jest twarz Oli.
To nie jest moja twarz. Nie zgodziłabym się, żeby to była moja twarz.
Zdecydowanie. Zdecydowanie to nie jest twarz Oli, moi drodzy, tylko jest to, ta, jest to twarz, proszę bardzo, Kendricka Lamara na twarzy Kuby Szmajkowskiego. Kuba Szmajkowski zrobił się na Kendricka Lamara, na takiego drobniutkiego, chociaż Kendrick Lamar też nie jest zbyt wysoki. Też jest taki, tak, takiej drobnej postawy, postury, postawy, no czegoś tam. I Polsat stwierdził po raz kolejny, że to będzie fantastyczny pomysł, żeby pomalować typa na czarno.
Oni to robią specjalnie chyba.
Da, oni, oni już to robią.
Oni to robią chyba specjalnie, bo oni wiedzą, że potem będzie gówno burza i nakręca im się informacja o tym, że ten program w ogóle jeszcze istnieje.
Tak, tak. Ale to będzie... Bo to będzie gówno burza, e, która będzie... Widzowie Polsatu w głównej mierze to są tacy widzowie, który, którym absolutnie to nie przeszkadza, a wręcz podoba im się to, że coś takiego się dzieje i są oburzeni, że ktoś może mieć z tego tytułu pretensje. I to jest widz taki Polsatu typowy, zwykły, yy, average, yy, właśnie, który, któremu to w to mi graj, nie? Jeżeli się pojawia coś takiego. Ale oprócz nawet samego faktu, że ten Kuba Szmajkowski yy, dał się pomalować na czarno, to jeszcze rzucał yy, tak zwanymi N-wordami, których tu nie możemy przytoczyć, bo jak powiemy te słowo, to będzie blokada.
To jest w ogóle jakieś kuriozum absolutne.
No jest to, jest to kuriozum. I generalnie to wszystko jest kuriozum, bo szczerze mówiąc, Cała, ca, ca, wszystkie te rzeczy związane z...
No.
Ble- znaczy ja to rozumiem, że to ludziom przeszkadza. Ja, ja, ja to kumam. Tylko też żyjemy w takim kraju, w którym właściwie mało komu to przeszkadza, yy, bo no tak jak mówię, my nie mamy tej, tego spustu kulturowego, który jest z tym związany. U nas to nigdy nie było czymś na porządku dziennym. My nie robiliśmy ludziom yy, t- ta, takiej jazdy przez setki lat.
Okej, no ale trzeba uszanować fakt, że
Ale ja nie mówię o tym, że nie trzeba.
wiesz, jest to, jest to uznane za, no, za rasizm na najwyższym poziomie, więc wiesz, wydaje mi się, że powinniśmy po prostu powiedzieć, okej, dobra, my nie mieliśmy tego problemu u nas, natomiast to nie znaczy, że my się powinniśmy inaczej zachowywać.
No jest to uznane za rasizm w chuj. I moi... Ale wiesz co, ale ludzie tutaj mówią... Mhm. Ja wiem. Ja wiem, ja wiem. Ja ci tylko mówię, jak ludzie myślą yy, tutaj.
Ja, ale ja wiem, jak ludzie myślą, ja sobie zdaję z tego sprawę.
Przede wszystkim, i to też jest gdzieś tam yy, w jakiś sposób yy, no całkiem racjonalne, że niektórzy ludzie stwierdzają, że to jest dopiero rasizm, zwracanie uwagi na coś takiego, że zwracasz uwagę na to, że ktoś yy, próbując wykonać, yy, w sensie dopasować się wyglądem jak najbardziej, bo na tym polega też ten program, dopasuj się jak najbardziej wyglądem, głosem, ruchami do osoby, którą naśladujesz. E, czy ten program jest głupi, to już jest inna sprawa. E, tylko chodzi mi o to, że na tym polega ten program, więc w momencie, gdyby oni e, jakby no nie dopasowywali się w ten sposób, to wtedy jest zwracanie uwagi na kolor skóry.
To znaczy... No właśnie ja się zastanawiam, co by było, gdyby w takim razie na przykład zrezygnowano w ogóle w tym programie z wykonywania utworów czarnoskórych wokalistów i wokalistek.
To byłoby oskarżenie o rasizm.
Czy to byłby znowu rasizm w tej sytuacji?
No oczywiście, że tak.
Więc jak wybrnąć z tego? Zakończyć ten program.
No to, tak, tak, no to na, na tym to właśnie, do tego gdzieś tam zmierzam, że właściwie, tak jak mówię, ja doskonale rozumiem to, że w innych kulturach, nie naszych, jest to uznawane za rasizm. To naprawdę można sobie poradzić bez tego. Nie, nie musimy, znaczy chodzi, ale tutaj chodzi o to, że wtedy jest taka niesamowita ta metamorfoza, nie? To jest tak, no my tego nie mamy. Ja rozumiem, że to jest, że ludzie to mogą odbierać jako rasistowskie i można po prostu z tego zrezygnować, zamiast wsadzać kij w mrowisko, wrzucać granat, kurwa, po to, żeby do szamba, żeby to gdzieś wypierdoliło. No w Stanach tego nie robią już, a w Polsce, o Polsce jest głośno dzięki temu właśnie w Stanach Zjednoczonych, bo ludzie o tym po prostu mówią i sobie to wysyłają na Twitterze, zastanawiając się, co tu się odpierdoliło. A Polsat ma to totalnie gdzieś, nie? I też, tak jak mówię, spora część osób wkurwia się o coś takiego, o to, że ktoś zwraca uwagę na to, mówiąc, że to jest właśnie rasizm, nie? I kto ma rację? Nikt, kurwa. Rację ma Pan Jezus, a jakiego koloru skóry był Pan Jezus, jaki miał kolor skóry? Wszyscy dobrze wiemy. <laughs> No, więc dosyć o tym. Zresztą ja nie mogę nic złego mówić o Twoja Twarz Brzmi Znajomo, bo tam pracowałem i mam umowę podpisaną. Yy, N D A-kę. Nie, żartuję, nie mam. <laughs> E, dobrze. No to skoro już o takich porażkach i pogrążaniu się jesteśmy, to może polska reprezentacja, moi drodzy.
O Jezu, ale ja dzisiaj się nasłuchałam, od, bo oglądałam dzisiaj kanał sportowy z Maćkiem, jak zawsze, bo oglądam, to jest jedyny, pamiętajcie, słuszny poranek, ten, w którym jest Maciek.
Tak. No i co? Się nasłuchałeś.
E, Jezu, to było tak strasznie dużo o piłce nożnej na kanale sportowym, bez sensu, bez sensu.
No ale to, ale to jest jednak, tym się żyje, nie?
Ja skipowałam tylko, skipowałam po prostu.
Tym się żyje i słuchajcie, Polska-Albania zero dwa. Dostaliśmy w dupę od Albanii, prawie dostaliśmy w dupę od Wysp Owczych, naprawdę niewiele zabrakło. Jesteśmy przedostatni w grupie, jest chujnia z grzybnią, a i tak najprawdopodobniej zagramy w tych barażach, bo tam tylko jest zero zero, zero przecinek zero cztery procent szans, że nie zagramy w tych barażach. Musiałoby się, nie wiem, zesrać niebo, no ale zagramy w nich. No i to jest porażka całego zespołu, i trenera, i zarządu, i piłkarzy, i właśnie tej buty, tej buńczuczności, która była w tych naszych reprezentantach i którzy tak bezczelnie podchodzili do tego wszystkiego. Ale to nie jest ważne. Ważne jest to, że Robert Lewandowski nie ma obrączki na palcu. To, to jest kurwa ważne.
A może musiał ją zmniejszyć albo zwiększyć, bo przytył.
Myślisz?
No.
Tak?
No, albo schudł właśnie ze stresu.
To gdyby przytył, to by miał ją właśnie, bo by nie mógł jej ściągnąć.
Schudł ze stresu.
To mogła mu spać, tak, totalnie. Schudł ze stresu, bo mało zjadł w tej restauracji, kurwa, od Salt Bae.
On, on schudł ze stresu, bo po prostu się tak zestresował, że wszyscy po nim jadą teraz, tak wiesz.
No na pewno, nie, właśnie nikt po nim nie jedzie. Właśnie o to chodzi, że nikt po nim tam jakoś specjalnie nie jechał ostatnio. Na chwilę było cisza, on tam udzielił paru wywiadów, no i w tych wywia- z tych wywiadów wynika, wynikają różne konflikty, no ale to już zostawmy piłkę nożną gdzieś tam z boku. Bardziej chodzi e, o to, że jest całe e, e, uniwersum baciaty. Całe uniwersum. Oni rozrysowali e, i ludzie z wykopu i gdzieś tam rozrysowali, jak to wygląda, z kim się Anna Lewandowska rucha tak naprawdę, kogo zabiera na e, różne spotkania, e, że tutaj zabrała na te ponowne zaślubiny jednego i drugiego, po to, żeby mogli się razem spotkać. No mnóstwo jest tam takich, jeden się nazywa Paul chyba, a drugi się nazywa Matias i tam wszystko jest, to jest takie uniwersum całe, to jest prawie jak szkolna.
Matias mi się tylko ze śledziem kojarzy.
No to Majtas. Matias dobierał się do Majtas, e, można by powiedzieć. E, że ten sam mężczyzna składał jej wyjątkowo osobiste życzenia, no i dużo jest dotykania, no jest ta baciata, e, że to jest personal trener baciaty e, i że tam jest kryzys. No ludzie tak sobie gdzieś tam wnioskują e, i tylko i tylko dobra, kryzys to chuj, ale ja po prostu e, mnie rozpierdala to, jak oni, ci ludzie analizują to wszystko, każdy jej ruch, każdy jej gest, każde jej spojrzenie przekuwają na dowody, które tam są.
Pierwszy raz widzę go, nie tańczą. No ale z drugiej strony ona tańczy, no.
No.
No, tańczy po prostu. Czy ten taniec jest...
Ale to jest baciata, bo ona po- polega na ocieraniu się pierogiem o kolano, udo.
No ja wiem, ale czy ten taniec... Ja, ale czy on... Czy to ci się wydaje seksowne, to co oni robią? Bo to wygląda jak... jak...
Tu na razie nie, ale to, to jest próba taka, widzisz, a tu już ją dotknął.
Aha.
O, o, o.
Nie, ale to nie o to chodzi, bo możesz kogoś... No, a w, w tańcu, w ogóle w tańcu przecież się partnerzy dotykają, chyba na tym polega taniec ogólnie.
No tak, na tym polega taniec i właściwie
Wcale to... Ale ja mówię, że to nie wyglądało sexy wcale.
większość, dziewięćdziesiąt pięć procent osób, które ze sobą tańczy, dziewięćdziesiąt dziewięć procent nawet to jest naukowo udowodnione, sypiają ze sobą i to tak ostro.
Takie to było mechaniczne strasznie. Udowodnione naukowo, że jest ostro?
E, no, e, no, to prawda.
Rozumiem. To dlatego my nie tańczymy ze sobą.
E, więc sami już widzicie, jak to jest. E, czyj pieróg co robił, to już sami do tego musicie dojść. E, natomiast jeżeli mówimy już o jedzeniu, o pierogach i tak dalej, to teraz zaj- najlepsze pierogi są z wołowiną, a wołowina po angielsku to beef. E, I teraz przejdziemy do beefu Maty i O S T R.
Wspaniałe przejście.
Proszę bardzo, kochani. Beef Mata O S T R na koncercie w Rawiczu. I nie w Arturze Rawiczu, tylko w Rawiczu. E, otóż O S T R jakiś czas temu wydał singiel pod tytułem, nie singiel, to z płyty było. Znaczy, no tak, singiel z, pod tytułem Crystal i w tym singlu mówi, że e, rozmawiał kiedyś z Matą, dzwonił do niego i Mata miał mu się dograć, ale już czeka czterdzieści siedem tygodni na dogrywki i się Mata nie dograł po prostu i że potraktował go chujowo. Zresztą to jest fajny numer, taki bardzo hip-hopowy, gdzie O S T R, tak jak Wini kiedyś, nie pierdoli się w tańcu i wymienia wszystkich z ksywek, nie? Którzy tam, że słoń, że paluch, że, że Mata, że Quebo i że oni, i że Cortez, nie? Że Cortez na niego popatrzył jak na pijanego żula, nie? Któremu, który prosi go o fajkę. I jakby no jest to uczciwe gdzieś tam z jednej strony, chociaż z drugiej strony takie rzeczy może powinny zostać w kuluarach, no jak ktoś się nie dogrywa, no to się po prostu nie dogrywa, aczkolwiek mimo wszystko, no jednak O S T R jest na tyle, uważam, legendą, że trochę jest to takie, szczególnie jeżeli jest się młodym raperem, takie chujowe, no tego nie zrobić. E, oczywiście O S T R też za-, zachowuje się chujowo e, i miał parę wersów o Young Leosi na przykład i o jej młodej cipce czy coś takiego, ja nie, nie pamiętam dokładnie, o co tam chodziło, ale to było takie uuu, uuu, <laughs> niepotrzebnie, kurwa bardzo, nie? E, no i Mata odpowiedział mu w numerze Różowe Oshi, czyli w numerze, który jest trochę reklamą Różowego Oshi <laughs> i odpowiada mu w tym numerze, że dzwoni do mnie O S T R i nawija mu mi przez dwie godziny, dlaczego Żabson jest kurwą. E, chyba ty. <laughs> I tam tak odpowiada, taki wiesz, adlib jest, chyba ty. E, no to tak to wygląda w tej chwili. E, I O S T R miał koncert w Rawiczu i jakiś gość mu rzucił sneakersa. A on mówi, a ja słyszałem, że taki sneakers przydałby się Macie. E, I rzucił, ty, jak to jest disować kogoś w wieku twojego ojca?
No bo no, O S T R może ma prawie tyle lat, co stary Matczak.
No okej, ale co to ma za znaczenie?
Nie ma żadnego znaczenia. On też, no, O S T R jest trochę boomerskie, ma te teksty i tak dalej, ale no wiesz.
Ja nie wiem, o co tam tak naprawdę poszło. Nie było mnie tam, nie, więc się nie wypowiem.
No, no ja, to, no ja się wypowiedziałem, powiedziałem, co, co tam się zadziało, no. Disy w hip-hopie, bify i tak dalej są...
Tak, ale nie wiesz, nie wiesz tak naprawdę, jak wygląda ich rozmowa, o, o co poszło, dlaczego, być może ma jakiś powód, dla którego się nie dograł.
A nie, no to...
Ja mówię, no nie będę wyciągała wniosków żadnych.
Tak, no właśnie może chodzi o Żabsona, nie, nie wiem, no może chodzi o te Young Leosie, nie? Nie mam pojęcia. E, słuchajcie, z Żabsonem i w ogóle z żabami jest tak, że one są zwykle koloru zielonego, a zielonego koloru jest też zielona granica e, Agnieszki Holland. To jest drugie moje przejście.
Film, którego nie widział nikt, <laughs> ale tak, za dwa i pół na dziesięć.
Ale pięć tysięcy pięćset siedemdziesiąt jeden osób wyraziło opinię dwa i pół na dziesięć. Oceny krytyków siedem przecinek sześć, ale jest tylko jedenaście tych ocen, więc jedenaście ocen krytyków kontra pięć tysięcy pięćset.
Kontra pięć tysięcy pięćset.
No, słuchajcie, tak to wygląda z polityką. W polityce jest tak dokładnie. Premiera. piątego września była premiera światowa, a drugiego, dwudziestego drugiego września będzie promie-, premiera kinowa w Polsce. Natomiast najwyraźniej pięć tysięcy pięćset siedemdziesiąt jeden osób jest na tyle światowa, że pojechała gdzieś w świat, zobaczyła ten film i oceniła dwa i pół. E,
A film zgarnął aż trzy nagrody i jedną nominację.
tak, film zgarnął nagrody, film dostał piętnaście minut owacji na stojąco, co jest też...
W ogóle jak to można zrobić przez piętnaście minut?
No, no, to je, no, Karolina Korwin-Piotrowska się wypowiedziała, ale to nie, osiem gwiazdek dała, ale Karolina Korwin często zna się z tymi ludźmi, więc czasami mam takie wrażenie, że ona daje zawyżone oceny troszeczkę, jeżeli kogoś lubi.
A ktoś to liczył? Też klaska piętnaście minut? Ja nie ufam absolutnie niczemu, co robi Karolina Korwin-Piotrowska.
W każdym razie sama ta granica zielona, no z, z, zbiegunowała Polaków. Obrażali tą, że nawet Straż Graniczna pisała, że tylko świnie siedzą w kinie <laughs> w ogóle i że ktoś, właśnie nie pamiętam, czy premier, czy ktoś napisał, jakiś z polityków napisał, że ona powinna wrócić do Izraela, Agnieszka Holland, no jakieś takie naprawdę hardkorowe rzeczy tam się pojawiły, ona zażądała przeprosin i że no wszyscy mówią, że to jest antypolski film, no tylko mało kto go widział tak do tej pory.
Mocne.
Więc jaki ten film jest, ja nie mam bladego pojęcia, czy on jest dobry, czy nie. Wiem, że czasami tam jest, przynajmniej w trailerze, ta Straż Graniczna była pokazywana w ten taki, no mocny, kurwa, niekorzystny sposób. Maja Ostaszewska, która tam gra, ona jeździła pod granicę. Jeździła, kiedy była ta akcja z Białorusią w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, od listopada, to ona tam przyjeżdżała i pomagała tym uchodźcom. Więc jakby ona też personalnie do tego podchodzi najprawdopodobniej. Ale jest afera, no w każdym razie z tym.
Zamierzasz zobaczyć ten film?
No pewnie tak, pewnie go zobaczę, no. Pewnie go zobaczę i będę mądry, czy coś.
I będziesz mógł wtedy wystawić ocenę na Filmwebie.
Tak, a jaką ocenę byś wystawiła Lil Masti?
Prawidłową. <laughs> To znaczy tak, za, mm, Za to, jak bardzo się stara i ile wkłada pracy, no to wiesz, to tutaj szóstka z plusem na pewno.
Bo ja powiem tak,
Zaangażowanie bardzo duże, bardzo duże z jej strony.
A i owszem.
Natomiast jeżeli patrzeć na te treści i na to, jakie one mogą przynieść konsekwencje, no to pała.
No to powiem ci, że zdania są podzielone, jeżeli o to chodzi. E, tak jak film Agnieszki Holland podzielił Polaków, tak Lil Masti podzieliła portale. Otóż e, mamy tutaj cztery artykuły.
O!
Pudelek. Lil Masti zamieściła filmik z porodu, widzowie bezlitośnie krytykują. Ludzie, Lil Masti opublikowała film z porodu, szokując nagranie wrzuciła do sieci. O Feminin. Lil Masti pokazała ciało po porodzie. Kocham moje ciało. Radio S K najbardziej oryginalne imiona dzieci polskich gwiazd. Tak nazwali swoje. No jest to ona też, bo Aria. Więc jak widzisz, mamy tu neutralny, pozytywny, negatywny, negatywny, więc jest to dosyć mocno podzielone, powiem wam.
A to myślisz, że to jest gra o tron?
Teraz właściwie wszyscy wrzucili film związany z Lil Masti. My wrzucaliśmy pod koniec tamtego sezonu, nie? W, w, w lipcu.
Tak, ale to było jeszcze zanim, yy, tak, zanim dziecko się narodziło Lil Masti.
Przed porodem. Więc być może trzeba będzie zaktualizować i, i zobaczycie nasz felieton na ten temat.
Myślę, że tak.
No tego jest teraz dużo po prostu. Dużo, strasznie dużo jest o tej Lil Masti, o sharentingu i, i o tym, i o tym wykorzystywaniu wizerunku dziecka do zarobków, do tego, żeby po prostu nabić sobie kabzy jak najwięcej, jak najszybciej, no bo wiadomo, że to się zaraz może skończyć, bo potem już będzie dziecko miało cztery lata czy coś i już wtedy upublicznianie wizerunku już nie jest takie lajtowe dla niektórych, bo jednak wiąże się z tym, że już mu się twarz nie zmieni. Tak jak to tłumaczyli niektórzy, że to przecież się twarz zmienia dziecka, więc potem już nikt się nie będzie przypierdalał, nie? E...
Ja uważam, że bardzo dobrze, że ten temat sharentingu został nagłośniony. Tutaj bardzo dużo w tej dziedzinie zrobiła Ania Gemma. Dominik Boss, wydaje mi się, że robią taką najlepszą robotę.
Mhm.
Najbardziej jest to wszystko spójne, ma ręce i nogi i też no, robili to jako pierwsi, robiąc duży research. Mam wrażenie, że często materiały innych osób opierają się troszeczkę o, o ich materiały.
Oj. Teraz jest z kolei inna afera, wywołana przez Gimpera do tablicy, a konkretnie wywołany i Ferrari, i Tromba. Mianowicie Gimper w swoim materiale powiedział, że i Ferrari, i Tromba reklamują stronę, która jest nielegalna w Polsce. Stronę, w której można zagrać w kasynie i że oni zachęcają do wejścia na tę stronę, bo w opisie, w opisie tam postów, które były, czy też relacji, w której to na przykład Ferrari grał z Don Kasjo w pokera, było zachęcanie do logowania się, zakładania konta i tak dalej, tylko na tę stronę de facto w Polsce, jeżeli nie masz V P N-a, to nie wejdziesz, bo ona jest zablokowana przez ministerstwo, przez, przez polski rząd, przez stronę gov jest zablokowa- zablokowana, ponieważ ta organizacja, która to robi, to nie jest organizacja wpisana na listę dozwolonych organizacji hazardowych w Polsce, do gier losowych i hazardowych.
Hmm?
Więc jej nie ma tam po prostu i no i ona jest jakimś skamem, może nie skamem, to nie jest skam, złe słowo.
To jest coś nielegalnego w Polsce po prostu.
No właśnie chciałam powiedzieć, że to jest nielegalne, bo jest to związane z hazardem.
Tak, jest to związane z hazardem i narusza tę ustawę hazardową i Ferrari i Tromba to gdzieś tam reklamowali. I teraz tak, chwilę po wypuszczeniu filmu komentującego sytuację, Ferrari odpowiedział Gimperowi na swoim Instastory. Całkowicie wyparł się zarzutów i zagroził wejściem na, drogą pra- na drogę prawną. Na koniec dodał, że mogą po prostu <laughs> wyjaśnić problem fizycznie.
To jest super.
Ale to jest, słuchajcie, to jest na tej samej zasadzie, e, co... E, tak w ogóle polskie sądy teraz będą działały, nie? Że to jest tak, że możecie to wyjaśnić normalnie na drodze prawnej, albo się ponapierdalać.
Tak, że, że możesz ewentualnie wejść na ring. <laughs> Co panowie wybierają?
Oto.
Tutaj taką skrzynkę z bronią i sekundanta, czy...
Ale nie, ale możesz, możesz swojego reprezentanta jeszcze wziąć, nie?
czy...
Na przykład, wiesz, tak, tutaj Tyrion, tutaj ktoś tam.
A, to że możesz wystawić swojego rycerza, tak? Okej.
<laughs> No, e, ktoś tam mówi, że może to podkręcanie pod walkę na Fame M M A dwadzieścia.
Kogo byś wybrał na swojego rycerza, jakbyś miał kogoś wystawić do walki?
Kogo?
No.
Pudziana oczywiście.
Ja Najmana.
<laughs> Ale w, Pudziana w prime time.
Nie, nie, nie.
<laughs>
Najman, on by kogoś kopnął, ugryzł, <laughs> wiesz, i uciekł.
No, Pudzian jakby kopnął, to... No więc widzicie, e, i czy to jest nielegalne? To się stanie nielegalne, nielegalne tak naprawdę, jeżeli sąd zasądzi, że to, co zrobił, to było nielegalne i no na pewno się tym zainteresuje U O K I K i nie tylko U O K I K się tym zainteresuje po tym wszystkim. Natomiast Tromba e, powiedział, e, kiedy został zapytany przez Gimpera, co myśli o legalności tego wydarzenia, odpowiedział, że tylko jedzie zagrać w pokera do kraju, gdzie jest legalny, bierze on jedynie udział w wydarzeniu, ale przecież nie zachęca nikogo do grania.
Myślałam, że powiedział, że on nie wie, o co chodzi, bo się nie obudził, <laughs> bo to było, bo zaspał.
No, on zaspał w ogóle na to wydarzenie. No więc on tam mopuje tylko. <laughs> Więc ciężko tutaj cokolwiek powiedzieć, dopóki to dalej gdzieś nie ruszy, ale Gimper o tym zrobił obszerny, obszernego newsa, dłuższego, bo chyba nawijał o tym siedem minut w piętnastominutowym materiale.
Okej.
Tak mi się wydaje. No dobra. To wszystkie takie pierdoły, które mieliśmy. Teraz poważne rzeczy. Teraz poważne nagłówki. Widzowie węszą ustawkę w The Voice of Poland. Fryzjer gwiazd już się tłumaczy. Jurorzy odwrócili się z własnej woli, nie znając mnie. No bo pewnie fryzjer, fani węszą ustawkę, bo pewnie gość, który jest fryzjerem, tak.
Tych osób, które tam siedzą.
A, rzeczywiście, naprawdę, on musiał całe Insta Stories napisać. Łukasz Darlak. A, jurorzy odwracają się podczas nagrań w programie, odwracają się spontanicznie, nie znają uczestników. No, nie powiedziałbym, moi drodzy. Robiłem Voice of Poland, więc... E, jurorzy doskonale wiedzieli wtedy, przynajmniej przy pierwszej edycji, kto będzie. <laughs>
No, jeżeli tam, wiesz, udział brały osoby, które śpiewały w chórkach czasem u tych osób, no gdzie mają nie rozpoznać głosu?
Tak. Nie, to jest takie...
Słuchajcie, no... Yy...
Znaczy ja nie wiem w ogóle, jak śpiewa ten pan, bo być może on śpiewa bardzo dobrze, no i mogli się też odwrócić.
No ale to jest, wiesz, na zasadzie trochę, że gość, który został prezesem jakiegoś banku, okazuje się, że jest synem tam kogoś w rządzie, nie? I to, to, że on ma zajebiste kwalifikacje, to jest inna para kaloszy, nie? Ale ludzi tak oburzy to, że on jest synem tamtego i uznają to za nepotyzm, nie?
Mhm.
E, dobrze. Zadowolony Marcin Hakiel opala nagi tors na sopockiej plaży.
Jezu, całe szczęście, że nie opala y, ubranego torsu, bo to mogłoby być dziwne.
No, zadowolony.
No.
Patrz, jaki zadowolony, e? E?
Uśmiecha się.
Uśmiecha się.
Mm.
Złodziej. <laughs> Zawsze jest złodziej, pamiętajcie. Maria Jeleniewska rozczarowana spotkaniem z Millie Bobby Brown. Traktowała wszystkich z dystansem.
A co miała robić? Całować się z tymi ludźmi?
No tak, miała się zaprzyjaźnić z nimi i miała ich zaprosić e, e, i miała ich zaprosić do tego, nie? E, e, żeby w Stranger Things on, one wystąpiły, nie? Kurwa, naprawdę. Słuchaj, Mario Jeleniewska, ja wiem, że jesteś najpopularniejszą tam tiktokerką, ale Millie Bobby Brown tego nie wie i ma to w dupie, bo ona zna dużo bardziej znane osoby od ciebie i przyjechała robić joba tutaj. Dostała za to kurwa w chuj pęgi po to, żeby do Berlina przyjechać i tam promować, nie wiem kurwa co oni tam promowali, ale dostała za to dużo pieniędzy. No nie oczekuj, że będzie się rozpływała nad wami influencerami z Polski. No. Tu nie ma konkretnego, konkretnego tego, ale jest Manuela Michalak dwa razy obok siebie. Najpierw gwiazda Big Brothera wkracza w świat polityki. Manuela Michalak startuje w wyborach, a oprócz tego uniknęła śmierci podczas zamachu na World Trade Center. Manuela z Big Brothera miała być na dachu.
Dlaczego miała być na dachu?
<laughs> Nie, mam tyle już żartów, ale nie mogę żadnego <laughs> powiedzieć.
<laughs>
Nie mogę, przykro mi.
Dobrze, to opowiesz mi, opowiesz mi za chwilę.
Domyślcie się. <laughs> Domyślcie się.
<laughs>
Kalczyńska pożegnała się z T V N-em, a teraz wbija ostrą szpilę Wojewódzkiemu, aż pójdzie w pięty. Uwielbiam jak komuś...
A temu ta szpila idzie w piętę.
Nie, uwielbiam jak komuś ma pójść coś w pięty. Czyli, ale czemu ma w pięty pójść? Pięty są mało unerwione, nie?
Ale skąd, ale rzeczy, jak to mało unerwione?
Są unerwione mocno?
No pewnie, że są unerwione.
Ale głęboko jakoś.
Cała stopa jest unerwiona.
No ale głęboko są jakoś tak.
Nie, cała stopa jest bardzo mocno unerwiona.
Bo moim znajomym się wbije...
Wojewódzkiemu aż pójdzie? Powinno być aż poszło w pięty.
A, pójdzie, a może nie pójdzie wcale.
No, skąd wy wiecie? Właśnie może w ogóle nie pójdzie. Skoro już to zakładacie, to już załóżcie, że to się wydarzyło. <laughs> Ma to większy sens.
No, wtedy tak.
Ja nie zostawiam zwykle, kiedyś rozmawialiśmy o y, krytykujących komentarzach, ale y, obecność Caroline Derpieński u Wojewódzkiego zmusiła mnie do tego, żeby po prostu przełamać to i zostawić y, komentarz. I pierwszy raz coś skomentowałam u niego. Nie raczył odpowiedzieć oczywiście na ten komentarz, natomiast y, y, on zebrał y, dużo lajków i myślę, że mogło mu pójść w pięty, dlatego nie odpowiedział na ten komentarz.
Totalnie mu poszło w pięty. E, szczególnie, że potem mieli najlepsze wyświetlenia ever, nie?
No, wiem.
E, no ale to jest legitymizowanie głupoty.
Wiem, że po to, wiem, że po to to było zrobione, no.
To jest legitymizowanie głupoty i Utwierdzanie ludzi w przekonaniu, że no ej, jednak, jednak ona ma coś chyba tam do powiedzenia, całkiem spoko wypadła, brawo. No to jakby powoduje tylko, że później ludzie jeszcze bardziej myślą, znaczy jeszcze bardziej myślą sobie, że to jest chyba okej, że ona już występuje w tych mediach, bo prze- przeszła chrzest. Słuchajcie, ale z takich jeszcze innych smutnych informacji, Oliwia Bieniuk zachorowała, gwałtowna choroba zaatakowała jej oczy. Long story short, chodzi kurwa o zapalenie spojówek.
Ale yy, brzmi to mocno, w sensie nagłówek, no.
<laughs> Wirusowe zapalenie spojówek. No, jeszcze powinni... E, dziwię się, że nie daliście tej Oliwii Bieniuk w, kurwa, w czerni i bieli. Jakbyście dali w czerni i bieli, to wtedy było to bardziej legit. Dobra, to wszystko, moi drodzy. Widzimy się za tydzień we wtorek o godzinie szesnastej, tak jak, tak jak dzisiaj. Wtorek szesnasta. Papierki, nie zapomnijcie o papierach. W piątek o godzinie piętnastej oraz o Pop Cornerze.
W niedzielę o dziewiętnastej.
Dokładnie tak. Dziękujemy bardzo. Do usłyszenia, do zobaczenia.
Dziękujemy bardzo, do usłyszenia.